Cześć, siemano widzowie, z tej strony SzpaczQu, witam was w kolejnym odcinku i dzisiaj, widzowie, zrobimy sobie siewy trawy. Wiem, widzowie, jest luty, ale sami wiecie, jak to jest. sześćdziesiątka chodzi, przed chwilą wodę dawałem. Zgaszę ją w sumie, po co paliwo palić. Widzowie, jak widzicie, Claas jest wystawiony, umyty i widzowie, nawet jest pomalowany, ponieważ widzowie, przez ten czas od Sylwestra e, widzowie, jest no, minął miesiąc. A ja ten odcinek trochę to jest, wiecie, odcinki są inaczej nagrywane, także jak tam będzie to odstęp chyba pięć dni będzie między Sylwestrem, a czy tam trzy czy cztery. Yy, także widzę, pomalowałem go jako taką sprężarko. Tutaj, no sami widzicie, jak, jak, jak to widzicie wygląda, nie? Ale widzowie, jak tak się nic nie, nie będzie się przyglądał, to jako tako, widzowie, to wyjdzie. Dzisiaj widzowie przyjadę po mleko, bo narobiłem już cztery tysiące litrów krówki, także trochę sobie zarobimy. Yy, I co w sumie, widzowie, od razu bez przedłużania, to trzeba się brać za robotę. No, to sobie bierzemy się za robotę, widzowie. Tutaj jest siewniok. Kurna, tu jeszcze kartofle leżą, muszę to posprzątać, bo mnie tu będą denerwować. O, panie strzała. Kurna, o. Kurna, widzowie, się ręcznego nie spuściłem. Chwilę, moment, widzowie, i obsieję to trawo. A trawę sieje za gospodarstwem. Niestety czy stety, miałaby tu być przecież... O! No widzowie, co jest? Kurna, widzowie. No nieźle. Chyba nic się tu nie wygięło, bo on walał w ten siewnik jak nic. Kurna, widzowie, czekajcie. Co jest? Czekajcie chwilę, widzowie. No i dobra, widzowie, jestem. Ogarniałem wszystko. Patrzyłem jeszcze w siewniku, jak tam to wygląda. Czekajcie, tylko teraz się tutaj przejedziemy, żeby to nie było lipy. Sobie tutaj... O kurna. Żeby tu zaraz lipy nie było żadnej. Kurna, kto tam już mruga mi światłami na gospodarstwie? O kurna, mleko, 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 mleko. Idzie, idzie to para.
O, no, dobry.
Dobry. Dobry, panie.
Ja po mleczko przyjechałem.
To tutaj, tutaj pan podjeżdża. Pan to pewnie widzi gdzie. Gdzie pan ma podjechać. Śmiało, śmiało, przejdzie, przejdzie.
Tutaj gdzieś, panie. Wie pan gdzie chyba, nie? Tutaj, tam, tutaj gdzieś będzie pewnie. Albo tam dalej.
Tu jest jakaś pompa, widzę.
O kurna, panie! Zakopał się pan. No, widzowie, same problemy.
Spokojnie, to jest niemieckie. O, kurna, zgas.
Co, le leci? Leci, panie?
Leci, tylko. Kurna, zgas, panie. Ma pan jakiś akumulator?
No, no. Nie mam.
Dobra, damy radę jakoś, dobra.
Do tira nie mam.
Dobra.
Kurna, widzowie. Dobra, panie, zgaś. Panie, no. Dobra. Idziemy, niech on se leje to. A my, widzowie, zaczynamy siać. Dobra, opuściło się to. Czekajcie. Teraz tak trzeba... Dookoła, panie, z cztery razy objedziemy. Sieje się. Czekajcie. Sieje się, dobra. A dobra, tak, ja tylko kamerę tutaj wam dam. I sobie będziemy powoli siać. Znaczy nie powoli, bo to jest siewnik Agromasz, to całkiem będzie szybko szło nim. Bo z nim tak wolno się nie jeździ aż. Ale jak już sobie objedziemy z cztery razy, to już będzie później elegancko robić. Nie będę wam tutaj robił żadnych cięć. Może timelapse wam zrobię? Nie wiem, o. Pojechał mleczarz. No i widzę, pewnie w panie jest pięć tysięcy. Także yy, elegancko wam powiem. Kurno, co tu, tu leży znowu już? Kurno, to ten kanister nawiedzony. Niech on wypadł na drogę, nie z nim. To jakieś tam dziwne ognie się od, później robią od niego. Trawka będzie to elegancka, gorzo, gorzowska trawka. Także jak znalazł po prostu tutaj na tą łączkę. Miała to widzę być kukurydza, czy tam słoneczniki, już nie wiem co tu miało być. No ale jak byłem napalony oczywiście na świnie, ale zrezygnowałem z świń, bo to się widzę nie opłaca według mnie po prostu. No masakra te świnie, jeszcze teraz takie widzę te ceny porobili ich. Jeszcze tyle, tyle trzeba czekać. O kury tu latają, jajka przez płot się robią elegancko. Widzę tutaj na dniach będę musiał tego klasa wystawić. Kupiłem go za, no tak za dwadzieścia tysięcy go wystawię tam za dziewiętnaście i pół. Za, w sumie za dwadzieścia do negocjacji z pięć stówek spuszczę tego. Żeby coś sobie też na nim zarobić. A golfika na razie jeszcze nie malowałem, bo najpierw to muszę jechać, widzę, z nim w ogóle na jakiś przegląd.
Żeby, wiecie, może w następnym odcinku się przejdziemy. Yy, widzowie, też muszę jeszcze znaleźć, zna, znaleźć jakąś dzierżawę do, na kukurydzę. Także jest roboty w opór. A w sumie widzowie to tak na skos będziemy jeździć w sumie. Czekajcie. Tak na skos i powoli będzie szła robota. O kurna, widzę, tam trochę słomy wleciało. Kurna widzowie, co to? Jakieś anomalie mam. Nie no. Pamiętacie, tutaj widzowie ostatnio wypadek był, to był ten gej, który mnie gonił. No ale na szczęście dobrze, że umarł, bo właśnie miniaturkę strzelimy sobie. Ko- kokota sobie zapali. Będzie bardziej oporowo, sami wiecie jak to jest. Sami wiecie widzowie jak to jest. Yy, teraz sobie tam na tamtym, na moim największym polu zasiejemy żytko. Ale to później widzę, bo teraz jeszcze będę musiał jechać kupić siano tutaj od takiego pobliskiego rolnika. Pojadę kupić. Kurna, jaki zgrzyt. Yy, muszę kupić siano, bo już widzę, mi się kończy, jakieś snopki kupię, albo w belach, zobaczę jeszcze mam nadzieję. I widzowie, że tak powiem, powoli będziemy. Kurde, to mijaka zrobiłem. Widzę, chcę w miarę równo posiać tę trawę, żeby tu nie było jakichś, kurna, później dzikich odmian, bo się później jeszcze same jakieś dzikie posieją i dopiero to będzie. Tutaj widzowie tak za gospodarstwem dobrze, nie będę musiał daleko jeździć i tych snopków zbierać, tylko nawet jak coś to walę sobie tam i ten. No, krówki sobie tu widzowie chodzę powoli, inwestycja się powoli zwraca, jak to mówią. Także powoli brniemy do przodu. Jeszcze za niedługo będziemy pyrki sadzić, także teraz będziemy praktycznie widzę, cały czas będą siewy. Teraz może w następnym odcinku zrobię nawozy, bo muszę w dwóch polach nawóz rozwieźć na tej, na tej, na tej łące też może bym rozsypał nawóz. Zobaczę jak z czasem oczywiście też. Kurna widzę. Kurna widzowie! Kury mi kra... Jajka mi kradną! Nie! Dzwonię na policję widzowie. Kurna, no co on, gościu przyjechał i mi jajka ukradł. Stać! Stop! Widzowie, W S G dwa siedem sześć R. Co jeszcze po lucernie sąsiadowi jeździ? Stać! Oddawaj jajka, gościu. Nie przejedziemy. O. Stop! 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 Mercedes, Mercedes. Stop! Nie no, widzowie, no co on... Ła, kurna! Nie, widzowie, gonimy go. Kurna, no jajka mi zabrał normalnie.
Kurna! Nie, widzowie, nie dogonię go! Dobra, widzowie, będę się przecież o pięć wytoczek jajkiem będę przecież się biegał. No widzę, powiem, mam nagrane rejestrację, później widzowie się na komendę przelej, to zgłoszę, bo to widzowie już jest, to nie jest pierwszy przypadek na tej wiosce, już tam na Spotted szpokowo pisali, że jajka kradną. Ach, widzowie, same, kiedyś tak samo miałem na Woli Bródnowskiej, sami pamiętacie. W ogóle właśnie, co się nagryło Sylwestra i podsumowywał, co tam się działo. Także ja też podsumuję po Sylwestrze trochę, ale wiecie. Także w sumie widzowie w tym roku żeśmy nagrali dużo serii, e, ponieważ nagraliśmy... Seria z Woli Bródnowskiej zaczęła się jakoś we wrześniu, tam dwudziestego września, nie, albo w październiku, osiemnastego października bodajże. Yy, nagraliśmy, trochę było z, z tego, z tego, z tej, z opuszczonego gospodarstwa nagraliśmy tam chyba trochę odcinków jest. Yy, później sobie przyszliśmy na Wrzosy, na Wrzosach też było dużo odcinków. Później tam jeszcze kilka z tego odcinków, z tej serii z dziadkiem. Także widzowie, naprawdę dużo odcinków w tym roku nagraliśmy. To widzowie już jest chyba bodajże około trzydziesty piąty, trzydziesty czwarty, trzydziesty piąty odcinek z tej serii, czyli wiecie, trochę już odcinków nagrałem. To widzowie, ta seria jak na razie, jak na razie najdłużej się kręci i będzie się kręcić, bo nie zamierzam jej tutaj kończyć, planuję się tutaj całkiem fajnie rozwijać. Dobra. Także no, powoli sobie to będziemy działać z sąsiadem. Widzę, muszę złożyć jeszcze dotację, bo yy, na nowy rok, bo dostaje się dziesięć tysięcy. Pewnie sąsiad już złożył. Muszę widzę jednego zagadać co i jak z tym. Kurna, co tu mi? Jakiś biały pasek w kamerce wyskoczył. Czy tam niebieski. Yy, I co tam jeszcze widzowie? Kartofle będziemy sadzić za niedługo. O, teraz widzowie roboty się, się narobiło. Wiosna przyjdzie to. No ale widzowie wiecie, to tak, tak jest widzowie właśnie rolnictwo, że się robi wszystko w kółko i tak dalej. Teraz sobie widzowie tutaj pojedziemy kilka razy dookoła. No kurna widzowie, zobaczcie, on tam stoi. Biegniemy do niego z takim szybszym truchtem. E, stać! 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 Nie, kurna. Nie będę go golfem gonił przecież. Ej, co ja zadzwonimy na policję sobie. Kurna, czy on ucieka? Nie, dobra, widzę, jeszcze, jeszcze raz raz przyjedzie, nie? To dzwonimy po policję, on chyba pojechał tam. Pojechał. Kurde, to tak nie będzie, że mi tu będą jajka kradli.
Tam stoi, widzowie. Może do sąsiada pojechał. No, widzę tam jakieś świnie, słuchaj, co on świnie ma tam na tej pace? A może komuś ukradł świniaka? Widzę tam jakieś tam te prosiaki tam kiedyś na wybiegu też były, to różnie to bywa z takimi ludźmi. Dobra. Cofamy. Jedzie. Znowu. Kurna. Siewniczek widzę daje radę. Mam nadzieję, że nasion starczy, a jak ja to jeszcze parę na gospodarstwo nasypię i będziemy sobie to widzę powoli działać. Krowy się powoli zwracają, widzę, już powoli wychodzimy na prosto. To widzę, sobie tutaj nawóz rozsypię w następnym odcinku i trzeba będzie...
O, ty skurwysyn, wypierdolę z tym Lublinem.
Kurna, to jest sąsiad, tam ktoś tam się drze. Chyba sąsiad. Ja to nie wiem, co tam się droni. Chyba sąsiad go dopadł. Zaraz zobaczę tam. Czy dobra, widzę, mniejsza, co ona się tam. Kurna, jaki mijak, widzowie, widzowie. To która jest minuta odcinka w ogóle, która minutka? Trzynasta, nie no, nie będę wam timelapsa robił, przecież co, wy chorzy? Przecież dopiero się dobrze odcinek nie zaczął, a już będę timelapsa robił przecież. Też tak jak mówię, plany są. Będziemy powoli, widzowie, je realizować. W ogóle dajcie znać, jak tam u was słychać po, po Sylwestrze. Kiedy macie w ogóle ferie, bo już teraz zaczyna się powoli, widzowie, okres ferii. Kto ma w ogóle ostatni, kto ma pierwszy, możecie napisać oczywiście w komentarzu. Bo ja, widzowie, mam ferie chyba dwudziestego pierwszego stycznia. Nie wiem dokładnie, kiedy to było. Znaczy... Widzowie! Co się do wiarkę ukradł? Wypa... Widzowie! Co tu się odwala? Jak o, się zgięła, ja nie mogę. Kurna, widzowie, trzeba po sąsiada dzwonić. Czekajcie, tu jest gdzieś numer jego. Dzwoni, dobra. Halo.
No halo, co tam? Kurwa, zajebał mi tą jebaną owijarkę.
Owijarkę się za... Czemu tu na drodze ona leży zgięta? Wypadła mu z bagażnika. Z paki mu padła. Tutaj przy moim polu obok.
Kurna, dobra. To jedź, szybko biegnę.
To tam... No. Ja tu, ja tu sieję jak coś, nie? Dobra, ja na, na, na razie, na razie.
Dobra, dobra, zaraz przybiegnę. Dobra, zaraz tam przybiegnę. Przyjadę za torem.
Widzowie, co tu się odwala? Kurna, to owijarkę ukradli sąsiadowi? Kurna, teraz, teraz ciekawe, co, co, co on będzie. Pewnie będzie teraz ją spawał, bo pękła. Jeszcze się wygięła, to teraz będzie musiał ten przeciąć. Wyprostować, zaspawać. No, a sąsiad zrobi, widzowie. On dobry spawacz jest z niego. Już mi dużo rzeczy spało, to da radę. On jest dobry chłopak.
Yy, dobra. O, widzowie, taka, ta łąka nie jest jakaś strasznie duża, ale trawa będzie. Będzie ładna, zobaczycie, że będzie ładna. Miejmy nadzieję jeszcze, że będzie ładna, bo to gorzowska taka najpopularniejsza trawa, jedna z pop- najpopularniejszych. Także mam nadzieję, że dużo ludzi chwali tutaj na Szpakowie. Także okaże się w trakcie widzenia. Ja też tego golfa będę yy, oddawał yy, do takiego znajomego. Yy, do, do znajomego Bogusia, do yy, jak on ma, do Antka. Będzie widzowie mi ten yy, nowy silnik wkładał. Znaczy widzowie, o, jedzie sąsiad z owijarką wraca. Widzowie, znaczy Antek mi załatwi silnik, a silnik przełoży mi taki tutaj jeden kumpel z Szpakowa. Także na pewno będzie co nagrywać. No więc ja planuję tam jakieś dwa zero wsadzić, żeby to też jechało, bo przecież jest ten silnik jeden zero, to przecież widzowie nie jedzie przecież. Planuję sobie go zrobić pod siebie. Będę sobie widzowie nim jeździł, jakieś widzę felgi, może kiedyś pojadę kupić. Nagram wam coś z tego. Zobaczymy. Tu widzę trochę kamieni, widzę, że wywaliło, ale to, to tam wiecie. Kurna, sąsiad znowu biega. Pobiegł powinien. <laughs> Widzę, promocja w Biedronce jest dwanaście plus dwanaście piw i sąsiad trochę tak szybko pobiegł. Pobiegł. Kurna, wam powiem, że ten złodziej kur to już nie jest pierwszy raz, widzę. Na Woli Brzoznowskiej na pewno pamiętacie. Kto ogląda mnie od początku, to pamięta. Widzowie, nie. Nie, widzowie, on tu wraca. Dzwonię po sąsiada zaraz chyba już. Kurna, widzowie! Nie. Nie, no co ja muszę przepilnować, żeby mi nic nie ukradł jeszcze. Sąsiada to... No kurna! Nie, dzwonię po policję teraz, to już jest przesada. dziewięć, dziewięć, siedem. Dobra, dzwoni. Czekajcie. Halo!
O. Dzień dobry.
Chciałem... Chciałem zgłosić tutaj kradzież, kradzież biały dzień, proszę pana. To jakiś...
O co ty kurwa, konfident jesteś?
No jestem i co?
Aha.
Panie, jakby pan...
No co się stało?
By, by panu ukradli, to co by pan nie dzwonił?
Co się stało? Co się stało?
No panie, przy, przyjechał gościu i mi jajka ukradł i tutaj się cały czas kręci i tutaj próbuje coś ukraść.
Jajka!
No tak. Niech pan przyjeżdża, ulica Jędrzejewska osiemnaście. Pan się śmieje.
Dobra, myślałem jakiś tam patrol, no, cześć.
Kurna, ucieka, panie. Kurna, widzowie, pewnie powiedzicie, że ten, że jako konfident jest. Nie jestem żaden konfident, tylko tak powiedziałem. Yy, widzowie, nie będę się tu darł przecież na odcinku do niego. Widzowie, bo jak nie jestem taki dłuższy groż, że będę za pięć wytłoczek jajek płakał.
Ale no, coś, coś się musi z tym zająć. Jak sąsiadowi owijarkę zawinął i co to miało być w ogóle? Co sobie ten gościu myśli? O, tu się zwałuje elegancko, będzie ładna trawa, zobaczycie jeszcze. No dobrze, że tej kosiarki nie sprzedawałem. Właśnie, muszę w ogóle jakieś maszyny do trawy kupić. Na razie będę od sąsiada pożyczał, bo się z nim gadałem. Kosiarkę mam, ale przetrząsarkę. Trzeba, zobaczymy zresztą. Bo sąsiad ma małe te sprzęty, tutaj najwyżej tutaj do takiego znajomego, co kiedyś pożyczałem yy, kopaczkę, nie kopaczkę, przy ten do usuwania łęci. On ma tam spoko maszynki, widzowie. Także się do niego przejdziemy. I widzowie, oczywiście na wykopki to planuję e, wziąć na testy Grimmę, e, ponieważ rozmawia, pisałem mail do tej firmy, żeby chcieli takie coś zrobić. Widzowie, wiem, że jeszcze jest daleko do wykopek, ale mówi, mówią, że są otwarci na yy, na, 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 na wszelkie współpracę z nimi i ogólnie na testy, może, że mogę wziąć sprzęt tam na tydzień. Ale wiecie, ja tam jeden dzień im porobię, chyba że jeszcze tam może do kogoś na usługę pojadę, zobaczę. No sobie tak sobie głupi pomysł, że jeszcze, nie wiem, że jeszcze zarobię z tego. Także się zgodzili. W ogóle widzę, chciałbym wam bardzo podziękować, bo jesteśmy już bardzo blisko czterech tysięcy subskrypcji. Także widzowie, lecimy po dziesięć tysięcy, czy tam po pięć tysięcy na początku taki cel bym ustalił. Kurna. Yy, I co? I w ogóle dziękuję za wszystkie polubienia, wyświetlenia. Możecie widzowie ten film udostępnić znajomym, żeby widzowie zostawili łapkę w górę. W ogóle o, tutaj teraz wam powiem, żebyście, poproszę was o zostawienie łapki w górę oraz subskrypcji, żeby widzowie tutaj mieć motywację do nagrywania więcej filmów i tutaj, żeby też widzowie sąsiad miał motywację do tego wrzucania, bo widzowie, jeszcze jak mu te filmy się usunęły, to, to w ogóle się chłopak załamał. Kurna, nie zrobił sobie tam format tam swojego komputera. I widzowie, wiecie, i mu się usunęły tam wszystkie te filmiki. I z karty, tam nawet jak grał se w gry, to mu się pousuwały. Także nie za, nie za ciekawie to wyszło. No sami wiecie, no jakby wam się usunęło tyle rzeczy z kom- komputera, to też słabo bardzo. Nawet wam się kiedyś coś usunęło, także sami wiecie jak to jest, nie? Kurna, widzowie, wam powiem, tak pojeździłem po rusku, że już sam nie widzę, gdzie ja tu jechałem, a gdzie nie. Się okaże później, <laughs> jak ten, jak wyrośnie. Najwyżej to dosieję wtedy to ręką i wrzucę kilka ziarek, zawsze coś urośnie.
Kurna widzowie, mam trochę tych pieniądzów, ale na razie nic nie inwestuję. Yy, na razie widzowie, w przyszłości, no tak jak ja mówię, chciałem bardzo postawić jakiś chlew, znaczy chlew, yy, oborę dla krów. Dobra widzowie! Nie no, jeszcze ten debil podjechał znowu, jeszcze zdjęcia cyka. Aż mi uszy zabolały widzowie. Czy się śmieje ktoś? Nie no, widzę, to normalne, to jest jakieś ludzie przyjeżdżają i się śmieją. Teraz, jak która jest w ogóle minuta odcinka? Jest minuta dwudziesta druga, to w sumie dobra widzowie. Ja wam tutaj robię timelapsa i widzimy się po timelapsie.
Jej uroda to jest dno, no i w kroku wiadro mo. Ale zawsze tak jak trzeba, polecimy dziś do nieba. W górę łapy moje świry, roztańczone każdej chwili. Nie ma sił, chodź do kopa, wjeżdża prosto stopa, no i kopsa, no i spoko. Mówcie mi, duże oko, cały czas elektryczny klimat jest patologiczny. Patologia zawsze górą, lecę silne już z fajurą. Taki balet to ja czaję, już bo wierzę, bo mi staje. Chcemy bawić się i krzyczeć P K P. No tak zaczyna trwać, a oczy nie chcą spać. Krzyczymy P K P, skaczemy hop, hop. I tak przez cały rok lecimy jak rok. My chcemy bawić się i krzyczeć P K P. No tak zaczyna trwać, a oczy nie chcą spać. Krzyczymy P K P, skaczemy hop, hop.
Dobra, widzowie, ja zrobiłem całe pole, zrobiłem tam cięcie w timelapsie, potem, bo musiałem, widzę, tu pokazać przez telefon, to że nie, nie chciałem też, żebyście tego słyszeli. Ja wiem, że nie słychać wszystko jest na timelapsie, ale wiecie, no po prostu nie chciałem tutaj yy, wiadomo jak ten. No po prostu wiecie widzowie, o co chodzi. To była poważna rozmowa, to yy, wszystko jest ładnie zasiane, tak mi się wydaje, że żadnych mijaczków nie ma. Także widzowie co? Dziękuję wam, że obejrzeliście ten odcinek. Jeżeli odcinek się spodobał... To tu mnie dzwoni, czekajcie, widzowie. Halo!
Kurwa, sąsiad, goń tego chuja z Lublina, zajebał ci coś tam z gospodarstwa.
Co mi zawalił?
No kurwa, chłopie. Goń go, goń go.
Jajka tu leżą! Co mi wziął? Czekaj, co mi wziął?
Co on mi wziął? Kurna! Nie. Kurna, golfem? Dobra, golfem. Kurna, widzowie, jeszcze się golf zakopał, muszę go wypchać. Nie no.
Ale sąsiad jesteś?
Ja jestem, jestem.
Kurwa. Bierz Mercedesa jak chcesz, kurwa.
Gonię go golfem.
Kurwa, widzę, że tam coś ujechać nie może. Bo opona mu się przebiła.
Gdzie on jest?
Albo po...
Tam jest. Dobra, jadę polem, to jest terenówka golf.
Dobra, cześć, coś się... Dobra. Dobra, sąsiad, ja tu kończę.
Jo. Nie, zaraz się zakopię. Redukcja. Kurna, widzowie, jeszcze pościg, nie? Kurna, co on będzie mi tu? Motor mi ukradł. Dobra, cyk trójka. Nie no, jak ja nie dogonię go tym golfem. Łe! Nie no, widzowie, co za padlina ten golf jest, nie? W dupie z tym golfem śmierdzący. Jak on nie jedzie w ogóle ten samochód. Kurna, widać go, bo on chyba musi opona przebija, coś tam coś odgadał. Dobra, zapinamy szóstkę, a cztery piątkę. No, dobra, nie widzę go nawet nie, nie gonię go, w dupie. Niech sobie bierze tą motorynkę, w dupie z tą motorynką. Motorynka pięć tysięcy czy tam. Ile i tak, i tak, i tak dostałem ją gratis to. Nie będę gonił tego samochodu katoła, jak on ledwo jedzie jeszcze. Dobra widzowie, tym smutnym akcentem będziemy kończyć ten odcinek. Jeżeli odcinek się spodobał, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję, no i co? I widzimy się niedługo w kolejnym, także co? Na razie, cześć.